Czerwone światło jest migające na prawej niebieskiej lampie.
Czerwone jest, no u góry na lampie, no.
To mi się podoba. Wojtek, spójrz na tą tęczę.
Jest na niebieskiej lampie czerwone migające światło.
Jest, jest. Czerwone miga, no. Po prawej stronie. Ale stoi w okienku, patrzy, obserwuje nas.
Stawiam na to, że
Ale nie, rozmawia z jakimś gościem na dole.
Czy otworzy?
nie, zapalił czerwone światło.
Może udaje, że nie widzi.
Nie, no zgasło.
I mruga cały czas.
Przez tylko pokład?
Nie.
Czerwone mruga cały czas.
Tak, tak, tak.
Żółte, pójdzie.
Żółte. Żółte się pali.
Otwieraj.
Czy on tak zawsze?
Nie wiem.
Ale jeszcze Wojtek samochody jadą, nie zdążymy w ten, w ten sposób jak ostatnio.
No.
Magda. Holendry są przyzwyczajeni, mają tam dwieście metrów znowu człowiek szlaban, tak jest.
Janek! Wejdź na drugą burtę.
Już spuszczą, jadymy. Szlabany jadą na dół i jadymy.
Chyba na nas, bo szlabany, ale
Na nas, bo szlabany.
O Boże, no gorąco mi się.
mi też jest gorąco, zwłaszcza, że to chyba za mocno Łukasz tam gościu.
Tak.
Bo jeszcze się nie otwiera, a
A nerwy rozbił.
Chyba chciał nam dać do zrozumienia, że się spóźniliśmy.
Że za szybko płyniemy.
Chciał nam dać do zrozumienia. My pamiętamy.
No, lekka do przodu.
Albo że zmienili
Więcej w prawo, nie?
Czujesz?
Co żółte ładnie. Czy się obrażamy na siebie?
chyba się obrażamy.
Grzechot, no.
Nie wiem, czy życzył nam szczęśliwej drogi, czy nas opierdzielił, ale, ale odezwał się do nas, to ważne.
Właśnie też, szczerze mówiąc, nie, u, nie, nie umiem tego zinterpretować.
To ważne. Odezwał się chłopak do nas, także.
Może to są takie zwyczaje, że się płynie na chama pełną prędkością i się kogoś zmusza do otworzenia mostu.
I tak myślisz, co potem będzie, czy pójdzie...
Trzeba było zrobić tak.
I na
Albo do tyłu wszyscy.
Nie miałby wyjścia wtedy chłop, no.
No bo to tak, wiesz, jeszcze przed ostatnimi zaligami, bo jak przechodziliśmy.
No ale kurde, jeżeli o dziewiętnastej otwierają, to powinien być otwarty most o dziewiętnastej, nie?
No nie, no nie otwierają pewnie bez sensu, jak nie ma jachtu, to...
No ale płynęliśmy, nie?
Zgadza się.
No ale to znowu nie powinno być tak, że wiesz, jak jesteś